Siema, witam wszystkich. Taki szybki rzut na to, co tutaj się kroi, święci, co jest zrobione. Generalnie sprawa wygląda w ten sposób. Mamy wyjście z jednostki zewnętrznej. Zrobiona na razie wersja warsztatowa, jakby sterowania tego. Tu sobie pozakładałem termometry, które pokazują pracę. W tej chwili pompa nie pracuje, także nic nie zobaczymy. A też zbytnio nie dysponuję czasem, żeby tak siedzieć przy tym non-stop, ale na pewno to obczaję. Odnośnie instalacji. No instalacja idzie typowo tam na z P P R-ki na razie szybko, taniej i wesoło, żeby było. Dlaczego? Dlatego, że nie byłem do końca przekonany, że to będzie działać. Jak na razie działa. Wymiennik. Wymiennik płytowy z Parkera do sześćdziesięciu bar na gwinty. Przespawane, połączone, zostawione śrubunki od jednostki wewnętrznej, żeby w razie czego szło to rozmontować. Na dole jest to samo. No i trzy czwarte, akurat w tym przypadku chciałem calowe, ale akurat były trzy czwarte wyjścia na czynnik grzewczy, na, na, na część instalacji domowej. Generalnie y, jest tutaj serce wyciągnięte z jednostki wewnętrznej. Wentylator jest zostawiony. Dlaczego? Dlatego, że elektro, elektrownik, elektry, <laughs> elektronik musi zrobić impulsator odpowiedni, który będzie pracował i symulował pracę wentylatora. Dlatego na razie jest zostawione. Czujnik z jednostki wewnętrznej. Jeden jest wsadzony tak samo ogólnie jak w instalacji w splicie, czyli na tę rurkę wchodzi tutaj do środka, czyta temperaturę. A drugi czujnik, który czyta temperaturę powietrza, tak zwanej, którą ustawiamy na sterowniku, jest zrobiony w, jakby na zasilanie instalacji centralnego ogrzewania. Tak to wygląda. Jest to na razie wersja garażowa, próba, próbna. Pompkę mam gdzie indziej. Na razie, jak widać, bardzo porządnej firmy, czyli wersja też testowa. Mówię, jeśli to wszystko dojdzie do, do skutku, będzie to wszystko zmodernizowane jeszcze. Na razie są testy. Patrzymy, jak to chodzi. Ogólnie w domu jest gorąco. Jeśli bym zostawił na pracy dwadzieścia cztery na dobę pompę, czy tam klimatyzację, jak zwał, tak zwał.
E, w tej chwili mam włączone na dwadzieścia jeden stopni na pilocie, czyli tak jakby było dwadzieścia jeden stopni w powietrzu. E, nie wiem, jak to sobie ogólnie odczytuję temperatury. Temperatura wtedy na, y, na wymiennik jaka idzie, idzie około trzydzieści cztery stopnie. trzydzieści trzy waha się. W tej chwili, no mówię, stoi, także nic z tego nie będziemy widzieć. Daje radę klimatyzacja. Jest to jednostka siedem K W Apple Pie, czy tam jakoś to się nazywa, z Hisense czy Hisense, nie wiem jak to nazwać. Myślę, że na tą chwilę mogłaby być mniejsza, bo, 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 bo mam osiemdziesiąt pięć metrów po podłodze. Przyszłościowo będzie tutaj ogrzewana jeszcze góra, tu gdzie jestem, dlatego metry wzrosną do stu dwudziestu. Mm, co jeszcze? sześćdziesiąt kilowatów prądu zjadła od drugiego listopada. Dzisiaj mamy listopad ósmy, tak? Czyli sześć dni, sześćdziesiąt kilowatów wychodzi na dzień dzisiejszy dziesięć kilowatów na dobę. Licząc po sześćdziesiąt groszy, to jest sześć złotych dziennie. sześć złotych dziennie, ale nie jest to miarodajne. Dlaczego? Dlatego, że instalacja nie pracuje non-stop, jak widzimy. Mam to teraz zrobione na sterowniku pokojowym. Włącz, wyłącz, który czyta temperaturę, jaka jest w pomieszczeniu. E, gdzie załącza i wyłącza jednostkę zewnętrzną, czyli podaje albo wyłącza zasilanie. E, I moim zdaniem jest to lipa, bo podłoga zdąży się wychłodzić. Przy tym jak mam włączoną non-stop podłogówkę, gdzie na podłodze jest około dwudziestu ośmiu do dziewięciu stopni, w domu nie idzie dychać. Jest około dwudziestu siedmiu stopni, także jest tragedia. Sądzę, że opcjonalnym, opcjonalną jakby rzeczą jest bufor. No i chyba następny krok, jaki będzie, to jaki będzie, to będzie bufor ze sterowaniem pogodowym na podłogę albo ze sterowaniem jeszcze, jeszcze nie wiem w sumie jakim. Jak macie jakieś pytania albo pomysły, co by tu można, nie wiem, zrobić, przerobić, dorobić, gdzie macie z tym styczność, spokojnie walcie w komentarzach i czekam na jakieś propozycje. Dalej, dalszą część prac i postępu związanych z tym, czyli z tym buforem, myślę, że zacznę, nie wiem, czy w tym miesiącu, czy w grudniu. Na pewno będę jeszcze próbował puścić, ale to przy większych mrozach, na razie jest za ciepło na dworze. Będę patrzył puścić instalację dwadzieścia cztery na dobę, żeby chodziła. Zobaczymy, ile wtedy zeżre. Twierdzę, że ona teraz więcej mm, pobiera prądu niż potrzeba, dlatego że musi rozgrzać podłogę. Jest to proces bez sensu. Gdybyśmy utrzymywali jakąś minimalną temperaturę podłogi, Prawdopodobnie byłoby oszczędniej. Także na tą chwilę na tyle. Widzicie, jak to jest skonstruowane w szafce od, od rozdzielacza, od instalacji centralnego ogrzewania. Przyszłościowo tu będzie, będą ściany zrobione, także front drzwiczek, aby na to i tyle. Pracę później Wam pokażę na tych termometrach, jak to wygląda, jak ją uruchomię i będę chciał przetestować też różne temperatury, nastaw różnych temperatur na jakby jednostce wewnętrznej, czyli na tym wyświetlaczu, który mam akurat teraz schowany w kartonik, bo niepotrzebnie świeci, denerwuje mnie. I tyle. Także to co? Do zobaczenia w następnym felietonie.